W tym roku mija 10 lat, odkąd zadzwonił pierwszy telefon w Poznań Kontakt. Biuro Informacji Teleinformatycznej, bo pod taką nazwą jednostka rozpoczynała swoją działalność, powstało na bazie projektu Sprawni w pracy urzędu. Teleinformacja w wydziałach obsługi bezpośredniej Urzędu Miasta Poznania. Stąd w biurze ponad połowę pracowników stanowią osoby z orzeczoną niepełnosprawnością. Początkowo zespół składał się z kilku pracowników, obecnie tworzy silny zespół kilkudziesięciu brokerów, którzy od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 20:00 służy pomocą każdemu, kto dodzwoni się pod numer telefonu 61 646 33 44.
Jesteśmy biurem, które już od wielu lat służy mieszkańcom. Właśnie po to powstało, żeby służyć mieszkańcom pomocą na najróżniejszych polach aktywności mieszkańca i miasta. Obsługujemy tak wiele spraw w mieście, że nie sposób ich tutaj wymienić. Wskażę tylko te najbardziej charakterystyczne. To zaczyna się od informacji o tym, jak zarejestrować nowonarodzone dziecko, od informacji, jakie są konieczne formalności do zawarcia małżeństwa, poprzez takie dnia codziennego, co zrobić, kiedy zginie nam dowód, albo jak poradzić sobie z odpadami, które zalegają na posesji. To wszystko można w Poznań Kontakt załatwić w sposób łatwiejszy, pozyskując informacje od naszych operatorów. Jest tak, że każdy z operatorów otrzymuje pewien zasób informacji, której z jednej strony powinien się nauczyć, ale z drugiej strony ma po prostu wykazać się pewną biegłością w kojarzeniu faktów, w kojarzeniu tych informacji, które są mu podane. Mieszkaniec, dzwoniąc do Poznań Kontakt, spotyka się z człowiekiem, z takim samym często mieszkańcem miasta Poznania, dlatego to zrozumienie, ta wymiana między pytającym a odpowiadającym staramy się, żeby była jak najbardziej prowadzona po ludzku, dla ludzi i językiem, który jest powszechnie zrozumiały, a to nie jest język urzędniczy. Wobec tego mamy nadzieję, że w taki sposób właśnie również przyczyniamy się do tego, że mieszkańcy są bliżej miasta, lepiej rozumieją miasto i lepiej się w nim czują.
Poznań Kontakt to miejskie call center. Kilkudziesięciu brokerów informuje klientów kiedy, gdzie, na jakim formularzu, z jakimi dokumentami, za jaką opłatą mogą złożyć właściwy w danej sprawie wniosek. Pracownicy łączą rozmowy, rezerwują wizyty w poszczególnych urzędach, a także przeprowadzają badania i zasięgają opinii mieszkańców.
Przede wszystkim nasze biuro składa się z 50 osób. To są, jak widać, osoby, które cały czas starają się pomagać tym, którzy kontaktują się z nami. Tak naprawdę od godziny 7:30 do godziny 20 udzielamy różnego rodzaju informacji, różnego rodzaju wiadomości na temat tego, co się dzieje w Poznaniu.
Czy są jakieś korki, czy są jakieś utrudnienia, jak załatwić jakąś sprawę, gdzie złożyć dany wniosek, czy po prostu nasz dowód jest już gotowy do odebrania. To są tego typu rzeczy, z którymi tak naprawdę mieszkańcy Poznania borykają się na co dzień i myślę, że my pomagamy im to wszystko załatwić, jakoś tak poradzić sobie z tą niekoniecznie łatwą codziennością, z którą się borykają.
Obsługujemy pakiety Viva Senior, przyjmujemy zgłoszenia do Złotej Rączki, wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego również, książki dla seniora. Ale oprócz tych takich pakietów senioralnych udzielamy również informacji z takich spraw codziennych, bo wielu mieszkańców boryka się z pytaniami i z zapytaniami, gdzie odebrać dowód osobisty, czy gdzie można złożyć wniosek na dowód osobisty, jak to zrobić, jakie dokumenty ze sobą zabrać. Myślę, że kontaktując się z nami, taka osoba uzyska informację kompletną, co przygotować ze sobą, żeby ograniczyć też wizyty w urzędzie. A dla starszych mieszkańców myślę, że jest to dosyć istotne, bo przeważnie chcą się przygotować do wizyty w urzędzie już kompleksowo przed wyjściem z domu, szykować wszelkie dokumenty, dlatego my w tym również pomagamy.
Do tej pory pracownicy biura Poznań Kontakt odebrali ponad 3 miliony połączeń, nie tylko z Poznania, ale również z innych miast, jak i odległych zakątków świata. Ich kompetencje są imponujące, jednak jak sami mówią, czasami najważniejsze jest opanowanie i spokój, bo klienci bywają różni.
Odbiera pani telefon i nie wie, co pani spotka po drugiej stronie, tak? Widać na monitorze, z jakiej grupy dana osoba dzwoni, natomiast pytanie, które może klient zadać, może być różne i nie jest pani przygotowana na to, że zna pani odpowiedź od razu, nie? Także to jest taki element zaskoczenia, myślę. Natomiast no im się więcej poszerza te kompetencje, im się dłużej tu pracuje, tym się pracuje z taką pewnością, że jednak te informacje wychodzą prawidłowe, nie?
A dlaczego warto tu dzwonić?
Myślę, że dlatego, że zakres usług naszego biura z roku na rok poszerza się coraz bardziej i jesteśmy nastawieni na mieszkańca miasta Poznania. Też nasze doświadczenie życiowe i doświadczenie zawodowe wcześniej powoduje też, że możemy je wykorzystać, tak? Jeżeli klient na przykład po drugiej stronie słyszy, że rozumiem potrzeby i rozumiem jakby kwestie związane z tym, z czym się spotkał, z uwagi na to, że kiedyś spotkało mnie to również, to powoduje to takie porozumienie na zasadzie: o, trafiłem na kogoś, kto faktycznie mnie zrozumie i mogę liczyć na nie wiem, na zrozumienie, na większą empatię, bo też trzeba pamiętać, że no niestety ta praca wiąże się z tym, że człowiek musi rozwijać swoje umiejętności empatyczne.
Urząd Miasta Poznania, w czym mogę pomóc?
Tak więc, jeżeli potrzebują Państwo informacji związanych z funkcjonowaniem Urzędu Miasta, załatwieniem konkretnej sprawy lub chcielibyście skorzystać z bezpłatnych usług dedykowanych seniorom, dzwońcie na Poznań Kontakt. Numer telefonu 61 646 33 44. I pamiętajcie, po drugiej stronie słuchawki siedzi człowiek, taki sam jak my, któremu naprawdę zależy, by nam pomóc.